Siusiulku, gdzie ty płyniesz?
Oj, nasz explorer, nasz normalnie nasz.
Gdzie ty płyniesz? O.
Ale woda, jakie dno jest w ogóle tu.
Jakie dno jest, no po prostu szok. Piękne. Musimy całe to opłynąć, bo tutaj jest...
Widzę, że tam sobie pływają.
Wiesz co, wpłynęli między to, ale ja nie wiem czemu. A, tam jest jakaś plażyczka, wiesz? I są te boje.
Tu też tam podpłyniemy.
I ci tam płyną, ale wiesz, to jest...
Ale piaseczek na dnie jest. Tutaj to już jest za 4-5 metrów, a dno widać po prostu.
Ale no, tak, tak.
Jakby wody nie było.
Jakby <laughs> wody nie było, nie? No.
No.
Niewiarygodne po prostu. Wow.
Ale ładna taka jest.
Ślicznie. Tu jest plażyczka. Musimy te boje opłynąć. A. Oj, ludzi mnóstwo. O, jest. Następna plażyczka, tu jest ludzi. No, tu jest pięknie po prostu. Płyniemy dalej, musimy opłynąć te bojki, żeby się nie zaplątać. No i tutaj się dziewczyna uczy pływać.
Ja? Teraz będzie bujało.
O, i fale się robią. O, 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 panie. O, o.
Musimy się ustawić przodem.
No.
Wtedy nam jest łatwiej, nie?
O, płyną.
Teraz przodem do fal. To sobie możemy być.
To ja...
O. I jest łatwiej po prostu, nie?
Tu jest niebieska woda, to ja się tak nie boję, bo to ja to jestem taka strachliwa trochę.
I dalej, wio, do przodu.
Dobra, pojechali.
O, tam nawet jest tak płytko, że ludzie tam w tych skałkach są. Zobacz, w tych grotach na górze.
A, faktycznie. No se dopłynęli sobie, wiesz?
Co?
Dopłynęli sobie z tej plaży tutaj.
Jo, jo.
Z tej. Ale musieli na nią jakoś dojść, więc...
No tam trzeba chyba z buta ciągnąć.
Tam jest chyba zejście, no. Ja też znalazłam taką, ale było, że się idzie 2 godziny, a wraca się jeszcze dłużej, więc... Znowu Niutka nie zostawilibyśmy, więc... O, boje już mijamy. Możemy płynąć do grot. No, to się faktycznie nie dziwię, że tu jest tyle ludzi.
No oni sobie wypożyczyli, tutaj widocznie gdzieś można sobie wypożyczyć te kajaki. A, nie musimy tego omijać. Widzę, że te boje to tam jest.
A oni płyną przez to, ale my mamy haczyki pod spodem, może oni nie mają.
Nie, ja bym nie płynęła.
Rację.
My mamy pod spodem te takie,
Rację.
nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale... Siusiulku, gdzie ty płyniesz?
Oj, nasz eksplorer, nasz normalnie nasz
Gdzie ty płyniesz znowu?
niuniek. On wszędzie z nami. Gdzie my, to i on.
Wow.
Płyniemy tam od tamtej strony. Bo tam będzie widok.
Czy jedziemy, czy płyniemy, a płyniemy jeszcze dalej?
Co?
Płyniemy jeszcze dalej? O.
Tak, tam sobie płyniemy. Tu tylko te kamyczki stoją, ale...
No, takie groty powstały. Fajnie, nie? Sobie to można obejrzeć z morza. Znaczy to jest jedyna opcja, no albo petarda. Ale fale zrobili znowu.
Falami razem. No. Chwilę poczekać, niech tam do największe przejdą. O, w cieniu trochę, żaba.
No.
Ale tu jest ładnie tu jest.
Ładnie, no.
Co?
Groty, super.
Jaka grota piękna.
Super jest, no.
Żabuś, jesteś tam?
No. Jestem z przodu.
Jak ci tam? Z przodu jesteś. No i pięknie.
O, gołębie tam mają swoje.
Piękna grota, ślicznie tu jest. Super. Normalnie z kajaczka pierwsza klasa.
Co?
<laughs> No, płyniemy.
Płyniemy dalej?
Oni płacą. Zgadza się. <laughs> Za te widoki z tej strony. A my nie. Kajaczek rozpakowany i pomykamy.
Płyniemy.
Dwa w jednym, przyjemne i zdrowe.
Płyniemy tam, gdzie...
Za nocleg też nie płacimy.
Płyniemy tam, gdzie wszyscy...
Za free.
Płyniemy tam, gdzie wszystkie łódki płyną, nie?
Jak to słodko brzmi. Jak jest za free. Pięknie.
A tutaj na piechotkę można sobie też kawałeczek sobie przyjść. Chyba do tej groty, która tutaj jest. Z lądu.
Czyli
O, teraz fajnie będzie widać.
ta jest dostępna.
Ale jakoś nie ma ludzi. Ale ładna ona jest, nie? Zobacz, jakie ona ma struktury tam.
Ładna jest, tak, tak.
Pięknie.
Jak ktoś chce, to może dojść sobie, no. A my tam dalej.
No coś pięknego. I ona jest dotąd, do tego momentu. Chyba tam się już kończy.
Chyba się kończy dojście, no.
No ale można sobie tu przyjść, nie?
Tak.
Z lądu. Fajnie, ale pięknie.
Robi wrażenie. Tu jest jakiś podeścik. Nie pływać. Nie pływać. Nie dokować.
Patrz, nagrywaj to.
O.
Nie to też? Ja tu, nie, tu. Tu jest.
O. No proszę.
Wow.
Wow.
Ale czad. Ale jaskinia, ty.
Wow, super.
<laughs> Ale pięknie.
<laughs>
A jak tutaj chłodzik od razu się zrobił, co?
A, jest przyjemnie, no. Superancko.
Wow. Pięknie.
Uhu! Uhu! Ale fajnie. Super. Wow. Pływamy do drugiej.
Podejrzewam, że oni tutaj, wiesz co, idą na jakiś spacerek sobie po tych grotach tam.
Aha.
Żabcia.
Wiesz co? Tak, tak.
Na który my nie pójdziemy, ale ogólnie myślę, że o to chodzi, nie?
Ja myślę, że...
Że aha, bo ta grota tam dalej jest. Widzisz, tu jest zasłonięte, że tam sobie już nie wpłyniesz, ale ten kawałek możesz sobie zobaczyć, nie?
Aha. No tak. No. Weź jeszcze ten kawałek. O. O. A.
A, i tam się idzie tą grotą, widzisz? Dalej.
Aha.
No nie będziemy szli.
Tak, tu jest odgrodzone łańcuchem.
Ale pięknie. Ale chłodzik tutaj czuć, co?
Podświetla. Fajnie, przyjemnie, no. Od upału można odpocząć.
Niuniuś, a ty to się tutaj aż cały fascynujesz. Jesteś... Niuniek to jest w ogóle tutaj największy eksplorator tego wszystkiego. Jego wszystko interesuje. Normalnie wszystko. I tak jak wody nie lubi, to tak odnoszę wrażenie, żeby tutaj wskoczył normalnie.
O, ale buja.
Nie wiem, źle stanąłem do fali. W kajaku jesteśmy ostatni w układzie pokarmowym.
No. To nic. Tu jest taka pojedyncza skałka.
Tam przybliżenie możesz sobie zrobić, żebyśmy nie musieli tak blisko tam.
O. Tu płyniemy.
<laughs> Człowiek nie wie, co jest za winklem następnym, nie?
Tak.
<laughs> Ależ nam tu fale robią. Na kajaczku to jesteśmy ostatni w układzie pokarmowym, to my musimy uważać. O, teraz musimy się przodem ustawić, żeby nas fala nie przewróciła. No więc jesteśmy koło tej miejscowości Cala Gonone. W tamtą stronę. Miejscóweczkę mamy, jak widać, przy drodze, ale jest tego plus, bo tutaj było w ciągu dnia pełno samochodów, ciężko miejsce było znaleźć. Ta droga jest ślepa. Ta droga jest ślepa, więc tutaj już nic nie będzie jeździło. Przyjechała policja, sprawdzili, czy jest porządek. My mieliśmy taborecik wystawiony, ale oni tam nie ma problemu. Taborecik mówi, że mamy schować. Pytałem się, czy Niunka mamy schować. Nie, Niuniek może zostać, także nie jest to żaden kłopot. Fajna miejscóweczka. Byliśmy na tych grotach, na kajaczku. Super. Petardzioszka. Tutaj jest przed naszym kamperem, bo my stoimy sobie tu. A tutaj jest taki znak. Tu już się zrobiło tak cicho teraz naprawdę. O, dostawczaków, autobusów i kamperów. Ale to za 100 metrów obowiązuje, ale my nawet przed tym znakiem jeszcze stoimy. Tu. I mamy tutaj takie zejście fajne na plażę. W ogóle miejsce bajeczne. Ciężko jest tutaj w tej miejscowości, nawet nie ma możliwości znaleźć tam jakiegokolwiek parkingu na dziko, ponieważ jest zakaz w ogóle wjazdu do tego centrum takiego miasteczka. Kamperami, dostawczakami, wszystkim. Więc, ale tutaj kawałek dalej, jak najbardziej. O, właśnie.
Pyk. Tu można sobie stanąć, ale nie można kempingować, więc taborecików i tak dalej nic się nie wyjmuje. I mamy takie zejście do plażyczki. Świetne zresztą, wygodne i bliziutko. Trafiło nam się naprawdę fajnie, bo tam wcześniej są miejsca wprawdzie, ale co nam po miejscu, gdzie, proszę, taki klimacik. A tam jest ta grota, na którą płynęliśmy. Coś pięknego, teraz jest spokój, ale ile tu motorówek płynęło. W każdym razie tam dalej za nami są miejsca oczywiście, tylko że bez żadnego dojścia do wody, to nie ma najmniejszego sensu. Dzisiaj tym kajaczkiem popłynęliśmy. Kawałek drogi, naprawdę kawałek drogi tam przewiosłowałem, ale było warto. Grota, tam jak pewno widzieliście, kto oglądał, przepiękna. Normalnie doświadczenie niesamowite, jak to wszystko z wody pięknie wygląda. Więc kajak <laughs> oczywiście dmuchany, ten zakup po prostu w dychę. No i tutaj sobie pyk, a to jeszcze fajnie, bo ten kajaczek w ogóle, myśmy go tam nie robili, u góry nie pompowali, tylko sobie na plecaczek, bo on jest normalnie na plecy, go sobie można zarzucić. I tutaj na dół pyk, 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 pyk sobie pomykaliśmy. O, pięknie. Na to przepiękne wybrzeże. Ciach. I tam kawałeczek dalej, bo myśmy tam poszli. Tam jest drugie zejście, ale już mi się nie chciało tam pedałować po tej ulicy. O, tam są ludzie, widać. Tam sobie go rozłożyliśmy, złożyliśmy później, jak wróciliśmy. I tam popłynęliśmy. Tam, tam, tam i za ten winkielek. Muszę powiedzieć, że ogólnie fajnie się pływa kajakiem. Super się pływa po morzu. To morze jest teraz spokojne. Ono było spokojne cały dzień, ale tu pływa niewiarygodna ilość motorówek. Większych, mniejszych. Naprawdę kaliber wszelaki i jest tego bardzo dużo. I jak duża motorówa przepływa, tak konkretnie, to za każdym razem trzeba się do fali kajakiem ustawić, bo jak boczkiem się zostanie, no można się znaleźć w wodzie. I o ile nie jest to kłopot dla nas, tak, Batka i tak ma kapoczek, no boczek, no jakoś by się tam pozbierał, powiedzmy, no ale mamy też telefon, niuńka mamy ze sobą, o, niuniek byłby tam w panice cały, przecież też by sobie pewno poradził, więc trzeba uważać na to. I jak się na to uważa, to okej. Fala nawet tak jest duża z przodu, to tylko tak fajnie pobuja, pobuja, ale za każdym razem trzeba mieć oczy dookoła głowy na kajaczku, nigdy na dużą falę boczkiem. Do przodu. A że motorówek dużo, to tak płynęliśmy całą drogę, że płynęliśmy, płynęliśmy, boczek do przodu, płynęliśmy i tak cały czas po prostu musieliśmy sobie tutaj radzić, no bo tak jak mówię, jako kajak byliśmy ostatni w układzie pokarmowym.
Miejscówka fajna, naprawdę. Bardzo przyjemna. Jutro też idziemy na plażyczkę. Z rana pokąpiemy się. No i dalej. Dalej wio. Dalej. Idziemy sobie na nową miejscóweczkę. A tu taka sytuacja po drodze. Jak żyję, nie widziałem jeszcze nigdy miejsca, w którym się wydobywa marmury, ale chłopaki tutaj normalnie pół góry rozebrali. Ha, ciekawe. Cały taki region ogólnie. Ja cię kręcę, ile tego jest, co za przemysł. Nie wiedziałem, że coś takiego na Sardynii istnieje. Ale ciekawe. Nie wiem, kiedyś chyba tą górę całą rozbiorą. No dobra, a my na nową miejscóweczkę popylamy. Mamy jeszcze 20 minut. Zatankujemy wodę, paliwo i wio.
Nowa miejscówka, nowa plaża.
<laughs> Tak. I sąsiadów Polaków spotkaliśmy. Miłą rodzinkę. Znowu fajnie.
O.
A ładna woda.
Wieje wiaterek. A, dlatego tu jest tylu. Bo tu jest taki wiatr.
Tu jest wietrzysko takie, no.
O. A, taka długa. Ale glony są, nie?
Nie, to chyba nie jest. Wolność rządzi. O. No jej, jej, jej. Jaka piaskownica tu. Tak, jak na pustyni. <laughs> O. Mieliśmy spokojną noc tutaj na tym kempingu, bo to tak na dziko jest miejscóweczka, ale się tam jeszcze dwa kamperki przykleiły. I w nocy coś tam chodziło. Tam trrr. Ja mówię, sąsiedzi coś hałasują, mówię, no sąsiedzi hałasują, mówię, ajajaj. I rano się obudziliśmy, I mówię, dalej słychać trrr cały czas. Mówię, no ja, sąsiedzi. Wychodzę, a to guzik. A to nasza pompka od wody. Wody nam zabrakło, a że wentylator chodził, to myśmy nie słyszeli. I całą noc nasza pompka od wody chodziła. Trrr. Wystarczyło zrobić pryk, stryk i by była wyłączona. Mam nadzieję, że jej to na sucho nie zaszkodziło, bo ona jest, że na sucho może chodzić, ale <laughs> to my je byliśmy się upierdlili sąsiedzi. <laughs> Ale ładny ranek dzisiaj, piękny. Prawie, że na wschód wstaliśmy, a dla nas to już jest bardzo dużo. Prawie już jest bardzo dużo.
Spacerowiczy dużo.
Jo, fajne miejsce, tylko już dużo ludzi, ale to już wszędzie jest dużo ludzi, bo po prostu już się sezon zaczął, no to co, no to wiadomo, no. Fabryka wypoczynku Sardynia, no to będzie pełno ludzi, więc no przyjdzie nam się już chyba powoli zawijać, bo dla nas to już trochę ciasno. Pięknie, ale ciasno. A my ciasno nie lubimy. Potrzebujemy łokciami się trochę rozłożyć szerzej. Mieć trochę przestrzeni więcej. A tu już na Sardynii jej nie znajdziemy.
O, ludzie.
Także dalej wio.
Ludzie biegają rano z pieskami.
No i taką miejscóweczkę mamy. Tam byliśmy na plaży właśnie. Tutaj drzewka. Rozstawieni też fajnie. No ale to jest parking, nie? Wiadomo, więc już miejscowi przyjeżdżają. Tam jest droga. O, słychać auto. No takie plusy i minusy właśnie na dziko są. Że z jednej strony jest pięknie, a z drugiej strony zawsze jakieś niedogodności. Ale się zwijamy, wody nam zabrakło. Musimy iść zatankować. O, takie miejsce, tutaj więcej jest jeszcze. Tam jeszcze się też rozbili. O, tutaj z Polski znajomi, fajna rodzinka. Ale już się parking zapełnia. Także powolutku się zawijamy, jedziemy tankować, zmienimy sobie miejscóweczkę. Może na cichszą.
Idziemy do portu po bilety.
O biletto do Porto. I na stały ląd, na buta jedziemy. Płyniemy. <laughs> Jutro. No i tutaj teraz w lewo.
Stop. Tak, tu bilety będziemy kupować, no.
Tu gdzieś wyjechać. No i wróciliśmy na tą pierwszą miejscóweczkę, na której byliśmy. Tu jest ta sól.
Paweł,
Aha.
tamci też z nami stali.
Też byli. Tak, i oni też to zaczynali. Niewiarygodne, ale ten kamper, który tam widać, 3 tygodnie temu był...
Się dobrze pokazuje ten.
Tak, oni tu byli też pierwszy raz, kółko zrobiliśmy, można <laughs> powiedzieć. No.
Tylko ci stoją w innym miejscu.
Tak, chodź tu na prawo. Ale to miejsce teraz już tak bardziej jakoś doceniamy, nie żaba?
Po przejechaniu tak, doceniamy, było wiele miejsc ładnych, ale to też jest bardzo ładne, więc...
To też jest bardzo ładne, tak. Jest fajnie.
No teraz już wyschło, no wyschło, nie wyschło, pani się tu zakopała dzisiaj.
Tak, tak, tutaj babeczka ledwo co wyjechała stąd. Ono nie jest suche, to jest takie błoto. Na to, bo to jest, no, sól sama, nie?
Ale już widać, że to jest sól.
Tak, to jest sól.
Wcześniej, 3 tygodnie temu było takie... Nie było aż tak widać tej soli.
No, chociaż miejsce, mówię, miejsce bardziej doceniamy, ale to może też dlatego, że głowy nam bardziej odpoczęły, nie? I może dlatego, bo jak z promu wyjechaliśmy tutaj to, po tej drodze, o, taki parasoleczek mamy, <laughs> to byliśmy trochę zmęczeni, a teraz jesteśmy bardziej zrelaksowani, wychilloutowani, to może też lepsze spojrzenie mamy na co niektóre rzeczy, więc jedziemy się na plażę jeszcze dzisiaj na Sardynii taplać.
Jest kala banana.
To idziemy na koniec tam, wiesz?
Tak? Dobra.
No skoro ja już mam co tu odpocząć, to nie tutaj przy tej knajpie.
Dobrze.
Idziemy na plażę.
Woda jest cieplejsza niż 3 tygodnie temu.
<clears throat> Woda w kamperze. Proszę bardzo, jest. Jak się leje, nie? Tak się leje woda w kamperze. Tak na vlogach oglądamy. Wszyscy tak leją. Ostro. A teraz cała prawda. Tak się leje wodę w kamperze. O. A dlaczego? Bo zasoby są mocno ograniczone i woda się szybko kończy. I to nieprawda, że się leje wodę w kamperze całą rurą jak w domu. Po to są bidetówki właśnie w prysznicu. Tutaj jeszcze dobrze perlator nałożyć, chociaż i tak trzeba otworzyć minimalnie. Tak wygląda woda w kamperze. To nie mieszkanie.
Nie ma kanalizacji.
<laughs> Nie ma kanalizacji i nie ma nieograniczonych zasobów wody. Zasoby są mocno ograniczone.
Chociaż my mamy akurat 160 litrów, dużo dosyć, ale
Jak na standardy kampera to jest bardzo dużo. Także
jak nie chcemy non-stop tankować wody, no to...
to powolutku się leje wodę, nie? A tak oglądamy właśnie, o woda, pff, wszyscy, rura i tak dalej, leci całą pydą. Nie, nikt tak nie robi. Wszyscy ciureczkiem. Ten kranik mógłby być 6 razy mniejszy. Taki o, taka rureczka malutka, a nie taki szeroki, ale takich nie ma.
A swoją drogą człowiek się uczy oszczędzania wody.
To prawda. My z Beatą w tamtym roku mieliśmy awarię zbiornika i musiałem ten zbiornik wyrzucić. Ja to jeszcze zamieszczę.
I zamiast tego zamontowaliśmy butelki. Chyba tam z 12 butelek po 3 litry.
Po 8.
Po 8 litrów?
Po 8 litrów to było.
A, tak, po 8 litrów. I odkryliśmy, że z bidetówką jesteśmy w stanie we dwoje umyć się w takiej jednej butelce. Schodziła nam jedna butelka. 8 litrów i jesteśmy wykąpani. Porządnie, normalnie umyci. 8 litrów na dwie osoby. Także można...
Jak wracamy do domu, to też umiemy oszczędniej używać wodę.
Już nam w krew weszło. Tak, rachunki nam spadły stanowczo za wodę. Bez dwóch zdań. <laughs>
Polecamy.
Tak, polecamy bycie oszczędnym. Nie tylko w kamperze. To dobrze robi.